Cześć wszystkim, z tej strony Zosia i witajcie na moim kanale. I jak już zauważyliście, to jest nowe rozpoczęcie. Jeszcze troszeczkę muszę nad nim popracować. Ale dzisiaj, jak już zauważyliście po tytule, czy po miniaturce, czy teraz, to jest pierwszy tutorial na moim kanale. Co dzisiaj będziemy robić? Czaprak! To jest naprawdę bardzo łatwa rzecz, a więc teraz Wam już zaraz go pokażę, jak wykonać. Potrzebujemy kleju typu Magic, nożyczek, ołówka, muliny, która będzie pasowała do naszego filcu. Zamiast muliny możecie użyć takiego grubszego sznurka, także się dobrze sprawdzi. Możliwe, że Wasza babcia to ma, na przykład to dostałam od mojej babci, znaczy wzięłam do szydełkowania, chociaż nawet szydełkować nie umiem i nie lubię. Oczywiście nasz koń, ja akurat mam Irinę, bo muszę jej poprawić czaprak, czyli zrobić nowy zasadniczo. I filc. Jeden czarny, a drugi pasujący do naszego konia. A więc zaczynajmy. To jest stary czaprak Iriny. Chciałam jakby zrobić tutaj, że odczepię tą mulinę, która mi w ogóle nie wyszła. I po prostu zrobię z tego, ale coś mi nie pykło. Jeśli macie już zrobiony czaprak na jakiegoś konia, taki łatwy, ale myślicie, że będzie dobry, jakby do odrysowania, to możecie odrysować, ale jak nie macie, pokażę Wam, jak to naprawdę bardzo łatwo zrobić. Bierzemy mulinę, znaczy filc, i wycinamy prostokąt. Lepiej zrobić go dosyć długiego, na przykład takiego jak ja, bo później nie będziecie musieli się martwić, że na przykład będziecie musieli coś dokleić albo zrobić to od początku. Przymierzamy do naszego konia i widać, że to jest o wiele, wiele za długie. A więc bierzemy ołówek i odrysowywujemy tam, gdzie powinniśmy uciąć. Czyli gdzieś tak na wysokości końca brzucha, czyli gdzieś tutaj. Tadam! Wygląda to na razie tak. Weźmy na przykład Bostona. Widzicie, jak na nim czaprak leży? Bardzo fajnie. Czyli musimy gdzieś tak poucinać. Znowu bierzemy i gdzieś tak tutaj, czyli koło ogona, jak się kończy nam, to rysujemy kreskę, aby było gdzieś dotąd. Znowu skracamy. Zaraz Wam pokażę dokąd. O tak. Teraz musimy narysować gdzie kreskę? Tam, gdzie się nam kończy brzuch. Czyli tutaj.
Składamy na pół i wycinamy. O tak. Teraz może trochę to weźmy, jakby kwadrat to był. Zaokrąglmy te końce. O tak. Zmierzmy czaprak. Myślę, żebyśmy mogli go jeszcze troszkę skrócić. Idealnie. Teraz bierzemy mulinę lub grubszą nitkę oraz nasz jeszcze nie czaprak. I smarujemy? Tak, klejem. Biorę mulinę albo tą nitkę i ucinam dłuższy kawałek. I przyklejamy mulinę. Nie martwcie się, jak tutaj po kleju jest takie białe. To się później zrobi przezroczyste. Będzie naprawdę super wyglądało. Składamy. Przymierzamy na konia. Super. Bierzemy czarny filc i wycinamy taki chudziutki pasek. Możemy go nakleić po środku oraz tutaj, ale według mnie to naprawdę nieładnie wygląda. A więc zostawiam to tak. Mogę także czymś to ozdobić. Na przykład jak u Albamy taką fajną gwiazdką, czy u Bostona niczym. Może takimi kryształkami. Może muliną, czy grubszą nitką. Ja niestety nic takiego nie mam, czym by mogła to ozdobić i by to fajnie wyglądało. A więc zostawiam to tak. Tadam! Naprawdę to bardzo ładnie wygląda na koniu. Możecie także wejść w internet i zobaczyć, jakie kroje są nawet tych czapraków. Jest naprawdę ich multum, na pewno coś dla siebie znajdziecie. Widzicie? Nawet istnieją takie. Istnieje ich naprawdę bardzo dużo. Wybierzcie sobie jakieś i do dzieła. A więc mam nadzieję, że tutorial był pomocny i Wam się spodobał. Na pewno będzie ich o wiele więcej. Na pewno będzie na kantar, prosty oraz trudny i na wiele innych rzeczy. A więc, moi drodzy, już się z Wami żegnam i widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, pa! Dim!